Plan odbudowy kadry. Jan Urban wie, że stoi przed trudnym zadaniem. Robert Lewandowski niepewny, młodzi dopiero się rozkręcają, a eliminacje do mundialu już za rogiem. Potrzebna jest strategia, która odbuduje morale zespołu, połączy stare i nowe pokolenie. I co najważniejsze, nada nową tożsamość drużynie narodowej. W tym kontekście Adam Nawałka może pełnić funkcję starszego doradcy, podobnie jak Arsene Wenger w FIFA. To nie powrót do ławki trenerskiej, ale rola mentora, który pomaga w kluczowych decyzjach taktycznych, personalnych i mentalnych. Punkt zwrotny polskiej piłki? To, co teraz się dzieje, może być momentem przełomowym. Urban i Nawałka, dwaj doświadczeni trenerzy, spotykają się nie jako rywale, lecz jako sojusznicy. To pokazuje, że polska piłka może dorosnąć do współpracy ponad podziałami. Jeśli ta relacja przyniesie stabilizację, selekcję opartą na merytoryce i powrót do wygrywania, wtedy ta decyzja Kuleszy może okazać się jedną z najważniejszych w historii PZPN. Nowy selekcjoner nie działa w pojedynkę. Jan Urban sięga po doświadczenie Nawałki, a my pokazujemy, co może z tego wyniknąć. To nie są zwykłe pogadanki, to plan ratunkowy dla reprezentacji.